Dzień dobry. W celu rozszerzenia potencjalnego grona odbiorców dziś porozmawiamy o modzie. A zatem moda. Zarówno w telewizji, jak i internecie pełno jest programów czy poradników o tym, jak się modnie ubierać, modnie wyglądać, seksownie wyglądać przy porannej kawie, czy jakie dobrać buty na wizytę u szwagra czy do filharmonii. To zapewne ważny temat, więc nie mogło go zabraknąć i u nas.
To nie przystoi tej Izbie, żeby ktoś w t-shircie występował na mównicy. Dziękuję bardzo.
U nas wśród polityków liderem strojów, jakby to ująć, ekstrawaganckich, tak to określmy, jest były prezydent pan Lech Wałęsa. Na urlopie, dobra, pół biedy, ale ostatnio pan prezydent Wałęsa pojawił się w nieco frywolnym stroju na uroczystościach pogrzebowych Inki oraz Zagończyka. No, ubieram się tak, jak mam ochotę, tłumaczył się Wałęsa. No to popatrzmy.
Na pogrzebie generała Wojciecha Jaruzelskiego, który także pochowany był z wojskowymi honorami, były prezydent wiedział, jak należy się ubrać. Wczoraj już nie.
Tak. No i rzeczywiście, pan prezydent ubiera się tak, jak ma ochotę. I kto bogatemu zabroni. Ale po drugiej stronie politycznej barykady też mamy kłopoty z nadmiarem kłócących się stylistyk. I to u samej góry. A zapętlając sprawę jeszcze bardziej, u samej góry w górach. Bo to jest nie byle jaki problem. Oficjalna wizyta w górach, no z jednej strony skoro oficjalna, wiadomo, trzeba w garniturze. Ale skoro w górach, no to co, w eleganckich półbutach z czubem się wybrać? Zatem trzeba kombinować i, jako się rzekło, mieszać stylistyki. Efekt jest, jaki jest, ale dobrych chęci nie można odmówić. Zwłaszcza że pan prezes ma do butów ewidentną słabość.
Czy bierze pan w ogóle pod uwagę powrót Elżbiety Jakubiak i Anny Kluzik-Rostkowskiej do partii?
Jeszcze raz powtarzam, że naprawdę proszę nie pytać mnie o to, jakie mam buty, no, bo to nie jest ważne. No.
Ruszmy tam, gdzie więcej jest odsłonięte niż zasłonięte. Wkraczamy w świat modelek. Wiadomo, że jest to wpisane w ich profesję, ale bywają panie, które kreatywnością biją na głowę całą resztę. Na przykład pewna niewiasta z Niemiec. Na premierę Facetów w czerni przyszła odziana jedynie w taśmę VHS.
Schon über viele rote Teppiche gelaufen. Das ist schon spektakulär.
Faceci w czerni i kobieta w taśmach. Wyrażenie taśmy prawdy nabiera w tej chwili zupełnie innego znaczenia. Jeśli jednak chodzi o przedziwne rzeczy noszone na głowie czy innych częściach ciała, to królowa jest tylko jedna. Różne rzeczy miała na sobie, ale sukienka z mięsa przebiła wszystko.
Never thought I'd be asking Cher to hold my meat purse.
True to form, Lady Gaga had provided that once-in-a-lifetime experience that VMA viewers would never forget.
Lady Gaga wyszła odebrać nagrodę ubrana w wołowinę. To było naprawdę wstrząsające kombo. Za jednym zamachem wkurzyła rywalki z branży, blogerki modowe, wegetarian i wszystkich głodujących. Lady Gaga wychodzi na scenę ubrana w mięso wołowe, a męska połowa jej fanów mruczy pod nosem: chrupałbym. Sukienka z wołowiny. Ciekawe, gdzie to kupić, w odzieżowym czy w mięsnym. No i chyba jedyny ciuch na świecie, który ma ściśle określoną datę spożycia, czy też, przepraszam, bardziej użycia. Rodzi się pytanie, co będzie dalej. Jak ktoś wpadł na to, aby się ubrać, powtórzę raz jeszcze, w wołowinę, to w co przyjdzie ubrany następnym razem? Domyślam się, że klasyczna mała czarna sukienka odpada. No więc paradoksalnie może pojawić się zupełnie nieubrany. Ale żadne zaskoczenie. Lady Gaga ma to dawno opracowane. Uwaga, filmik dla osób pełnoletnich. Ale dobra. I dla gimbazy też, bo tak po prawdzie wielkiego skandalu bym się nie dopatrywał. Pytanie tylko takie, czy Lady Gaga pokazała swoim fanom, gdzie ich ma? Czy też publiczność była tak doskonała, że w cenie biletu Lady Gaga postanowiła podarować im jeszcze jedną, tym razem wizualną atrakcję? U nas przed laty też jeden popularny wokalista i showman pokazał półkoliste tyłozgięcie ówczesnemu premierowi Jerzemu Buzkowi i musimy samokrytycznie jako nacja przyznać, wziąć na klatę, że co jak co Lady Gaga ma atrakcyjniejszą. Wiem, znowu się zacznie, że polskojęzyczne media szczują, no ale co zrobić? Ma atrakcyjniejszą Lady Gaga i już. Jeśli chodzi o płeć męską, to do zaprezentowania hasła „Nie róbcie tego w domu” wybieramy znanego amerykańskiego aktora, pan Mickey Rourke. Kojarzycie tego aktora? Pamiętacie jeszcze? Kiedyś obiekt westchnień żeńskiej części galaktyki. Prawdziwy twardziel uważany za najseksowniejszego aktora, macho. A teraz aż wstyd popatrzeć.
What do you feed that cute little thing?
He likes Oreo cookies and ice cream.
<laughs>
Yeah.
You switching up on us, man.
Huh?
Every time I see you switching.
To nie może być prawda. To nie był aktor Mickey Rourke, tylko jakiś bezrobotny, bardzo do niego podobny. Ciekawe co na to, uwaga, blogerki modowe. Przyznaję, że nie jestem w stanie zrozumieć fenomenu tego zjawiska, ale nie sposób go nie dostrzec. Blogerka modowa to jest Osoba, która wszystkim wokół mówi, że trzeba być oryginalnym, a następnie wszystkich wokół namawia, żeby ubierali się tak jak ona. W tej całej rzeszy blogerów modowych zdarzają się też prawdziwi idioci, trzeba to wprost powiedzieć. Jakiś niepełnosprawny umysłowo Hiszpan sesję z nową torebunią zrobił sobie na terenie obozu zagłady w Auschwitz. Brawo, aż szkoda, że już tam nie został. Zresztą nie trzeba dużo szukać. U nas też było, jest pewne indywiduum, które na pokazach mody pojawiało się z czajnikiem na głowie, a kiedyś wpadło na pomysł, żeby dumnie paradować z napisem SS wydzierganym na berecie. Brawo raz jeszcze.
Powiem szczerze, że od pewnego czasu brzydzi mnie moda i takie te szafiarskie umizgi.
Tak? Naprawdę?
Za dużo tam blichtru z dupy i takiego kiczu bez drugiego dna. Dlatego postanowiłem, że wejdę głębiej w sztukę cyrkową i to pośród zwierząt odnajdę ten podniecający dreszczyk emocji.
Aha.
Jeśli wiesz, o czym ja mówię, dreszczyk emocji.
Aha, tak. Tak.
Tak? <laughs> Dobrze.
Okej, tyle o patologii, teraz coś w znacznie przyjemniejszym klimacie. Ślub to dla wielu osób najważniejsze wydarzenie w życiu. Wydawałoby się, że pan młody, a zwłaszcza panna młoda, powinna zadbać o należytą oprawę i właściwy strój tego dnia. No niestety jest wiele przykładów pokazujących, że panna młoda tego dnia pomyliła ołtarz z latarnią. I nie chodzi nam o latarnię morską. Bądź tu teraz druhną, albo chociaż przyjaciółką ze szkolnych lat i przez całą ceremonię zapewniaj, tak kochanie, jesteś najpiękniejszą panną młodą w historii małżeństw nowożytnych. Przecież taki fotograf albo pan kamerujący imprezę musi mieć stalowe nerwy i nie wiem, pokerową twarz, aby się nie posikać ze śmiechu. Moim zdaniem tego typu suknie ślubne to jest kara za tchórzostwo wobec narzeczonych pantoflarzy, którzy podczas oficjalnej przymiarki woleli ugryźć się w język, zamiast powiedzieć szczerze i otwarcie: skarbie, no to jest beznadziejne, wyglądasz strasznie. No i teraz wstyd w internecie, zabrakło odwagi i teraz cały świat się śmieje. Ale co tam wstyd w internecie? Jak tu chłopaku własnej matce w oczy spojrzeć na weselu? Aleś sobie, synku, ukochaną znalazł? Tyle wysiłków, wycieczek do muzeów, galerii, próby wyrobienia gustu. No i wszystko krew w piach. Mało? Mamy lepsze. To już nie propozycja na ślub, ale na zakończenie roku szkolnego. Początek wakacji, wiadomo, to jest radość, wolność i pełen odlot. Z czym kojarzą się trzy słowa? Radość, wolność, odlot. No to jest banalnie proste skojarzenie z balonami. Ktoś najwyraźniej na takie skojarzenie wpadł i wykombinował, uwaga, nie żartujemy, Sukienkę z balonów. Prosimy.
We do agree that we are intrigued on how this student was able to fit in this dress without popping some balloons. She might need a reminder that this is only prom and not a circus.
Teraz też będzie o sporym odlocie, ale w zupełnie innym klimacie. Cóż robić, aby w pracy uniknąć modowej wpadki? Otóż trzeba połączyć uniformizację z luzem i zabawą. To jest trudne, ale jak najbardziej da się zrobić. Najlepszym przykładem są pracownicy linii lotniczych z dalekiej Nowej Zelandii. Niby elegancko, panie w żakietach, panowie w garniturach, tak jak należy, doskonale dopasowanych do sylwetki, a wręcz po dokładnym przyjrzeniu stanowczo zbyt doskonale dopasowane do sylwetki. Tak, sformułowanie zbyt doskonale to oczywisty błąd językowy, ale świadomie powtórzymy go jeszcze raz. To jest stanowczo zbyt doskonale dopasowane do sylwetki.
Fixing holes and sunken fast, and please don't blame me for my lies, just to keep him by my side. And I don't mind if Papa cares, or even if my mama stares. Step right in, look right through. I beg you get to think the way I do. And I got you, I got you under my skin. I got you over my
Natomiast odcinek o modzie chcemy zakończyć czymś ładnym i na swój sposób wzruszającym. W dodatku jak najbardziej na czasie. Oto jak można się ładnie ubierać, do tego szybko, a wszystko w celu odpowiedniego przygotowania się do programu 500+. Stare porzekadło mówi, że nie szata zdobi człowieka. Święta racja. Ale ludzkość przyspieszyła do tego stopnia, że zamiast szaty może nas zdobić taśma filmowa, farba, balony albo nawet i wołowina. Ludzkość przyspieszyła do tego stopnia, że człowiek w koszuli, krawacie i marynarce czuje się jak zatwardziały konserwatysta i mówiąc krótko, ostatni matołek. Pomyślcie o tym i więcej oryginalności, więcej odwagi. Do zobaczenia za tydzień.